W dzisiejszym odcinku będę grał w bedy yy, na Hypixelu, będę grać solo, zagram sobie jedną piątkę i zobaczycie, jak mi poszło. O, powiem tylko o tyle, że e, zająłem drugie miejsce, nie było najgorzej. Dobra, zbijamy yy, żelazo. Obuduję endstone'em, myślę, bo będzie bardziej bezpiecznie. Dajcie mi irona. Dobra, chyba dwadzieścia cztery to było. Tak, dwadzieścia cztery żelaza. To obudowujemy. Jestem noobem totalnym, ale co ja zrobiłem? Dobra, walić. No tak, jeszcze jednego, dobra. Nie wiem, obuduję wełną jeszcze. Pewnie teraz wszyscy są załamani, jak ja gram, ale e, dobra. Idę po więcej żelaza tutaj. Mm. To są już bieda. Idę diaksy. Nie będę próbował nawet, nie będę próbował nawet speedridować, bo pewnie się wywalę po pierwszej próbie, ale cztery diaksy. Niebiescy leżą, czerwoni dojechali i to potężnie chyba. Czy nie chyba, ale... Czy... Są cztery diaksy. Git. Dobra, idę zebrać diaksy. Ty, bo tej aqua nie mają totalnie obudowanego łóżka ani nic. Lecę. Ma awka w ogóle. Co on robi? Aha. Darmowy iron w sumie. Shit.
Czy... Ajajaj. Czuję, że właśnie tak skończy się mój żywot. On mi zniszczy łóżko. Widzę, że nie ma kilofu. No chyba nie ma, nie ma kilofu. A, aha, z tym noobem, ale... Na szczęście nie ma kilofa. On tylko porobię, uff. Dobrze, że nie miał kilofu. Bo nie wiem, czemu on podjechał mi bazę bez kilofu. Trochę X D. Ale no dobra. Chodź do chesta diaksa. I to wyszło na plus. Kupię trapa w sumie. No dobra. Kupię to z blindnessem i slownessem. No dobra. Mi się tam mody już różowi do nie przebudowali. Dobra. Różowi nie żyje. To dobra. Jakoś to kupię tego. Protection. Już go widzę. Leży. Ale mam loła totalnego. I to takiego totalnego, totalnego, dobra. Jak kosztuje generacja? Da jeden diament idealnie. Do C H P. On będzie mnie szedł ciągle. Czy on idzie do różowych? No idzie do mnie. Czy gość się osłania, czy on sobie po prostu mieczykiem tak machał? No leży. No nie wiem, co on... Jezu, bym spadł jeszcze. Dobra.
Nie mam dużo. I sobie łóżko obuduję może lepiej. Ten czas. I sobie kupię kilof jakiś. Nie wiem, obuduję sobie drewnem w sumie. Czy on mi idzie? Nie, on po bazie swojej. Ten czas obuduję. Ja, no, po prostu kupię kilof, będzie szybciej. Czy nie kilof, tylko siekierę. Będzie szybciej wtedy. Dobra. Trzy, trzy. Idzie chyba. To chowam skrzynki. Czy... Nie, on idzie w końcu? Tak idzie. Widzę go chyba. Nie, nie. Nie wiem, da, za ten czas obuduję może, bo nie wiem, czy on idzie w końcu, czy nie. Ale to i tak trap mu się odpali, jak wejdzie. W sumie. Dobra, e, bierzemy, obudowujemy. Dobra. Lecę może na niego w sumie. Znaczy nie, ja pójdę pod diaksy, diaksy, bo nie wiem, czy ktoś z nich jest dobudowany oprócz mnie w ogóle. Czy jest przejście od... Dużo się mi się wydaje, że zespił ten czas. Cztery diaksy. Nie. To jest git. Um, to jeszcze mam tutaj w skrzynce dwa, to... Mm, to mogę <clears throat> kupić, nie wiem w sumie. Nie wiem, wezmę sobie tego. Większy protection. Idzie do mnie, czy... On się, bo on czerwonego mu do bazy idzie w ogóle. On nie wie o tym. Bo no to... Czy on idzie do mnie, czy... No on jeszcze nie wie. O, właśnie go zniszczył. Bo to przynajmniej się muszę martwić, że będzie podjeżdżać mnie ten szary, ale jeszcze jest czerwony, który może mnie podjechać. Dobra. Przejdę w sumie. Bo co na środek pójdę może.
No w sumie trapa, więc nie wiem, czy mam się przecież tak bezpiecznie, ale... Czy, czy, czy to dobrze, że mam trapa, ale... Przed tymi wyspami. Będzie szybciej. Mam dwa dwa przy sobie. To schowałem. No schowa się teraz. Zostali żółci, czerwoni, no i biali, czyli ja. Dobra, no to... Żeby ten czerwonego diamentową budowę. Nie wiem w sumie. Nożycy nie mam. Na razie, to na razie na niego nie będę szedł, to sobie nożyce ogarnę. A to idę. Podbiłem sobie emeraldy. Nie jestem na najlepszy bedy, więc jeśli macie jakieś taktyki, jak się gra lepiej, no to możecie mi napisać w komentarzu. Dobra. Cztery emeraldy, wrócę, wrócę do bazy już. Chyba, że tutaj jeszcze zbiorę, chyba, że już tu byłem. Nie wiem, ja byłem chyba tam dalej. Pójdę. A nie, nie byłem tutaj, to git, to będę C sześć, to, to byli żółci. Widzę. To idę do swojej bazy za ten czas. Um... Dobra, to... <clears throat> Dobra. Buduję sobie jeszcze może to bardziej czymś, nie wiem czym w sumie, ale... E, dobra. Schowam sobie diaksy tutaj, jeszcze miałem warstwę kolejną to. Dlaczego może nie pójdę? Zbroję sobie muszę kupić jakąś. O, to sobie kupię zbroję, no tak. Przecież zapomniałem o tym, że tu dużo mam tego w sumie w tej skrzyni. To obuduj. Czym mogę sobie obudować? Poczekaj. Mm. Wezmę więcej endstone'a może. O, kupię nożyce na pewno. Nie wiem, czy na razie przebudowuję. Jakie to są rzeczy do budowy? I wezmę, gówno obuduję. Aha! Rzuciłem go. Chłop tu mi wjechał w ogóle. Ja wolę. Dobra.
Było gorąco przez chwilę. Chłop mi wjechał do bazy. Tutaj T N T. Nie wiem, on jest lepszy ode mnie. Ale no dobra. Jest gdzie ja idę. Kupię sobie... On tu idzie. Nie, on mi... On tu będzie wjeżdżać co chwilę. Fuck. Żeby tym zabuduję czymkolwiek zabuduję to. Zresztą, żeby ja... On będzie mnie ciągle podjeżdżać, jestem skończony. Już nie idzie tu do mnie. Ja już go widzę. Mogłem szkło w sumie walnąć wtedy. Myślałem. On już do mnie idzie, ja już go widzę. To już jest skończony. Aha. Coś mi wyszło, ewidentnie. No dobra. No mi lepiej. To jest... To kupię sobie trapa może, bo... Dobra. To są jeszcze czerwoni w ogóle. Czerwony to w ogóle z tym chodzi, nie wiem. On ma wywalone. Wie, że ja ten... Czerwony idzie w ogóle na niego chyba. Czy nie, on na M chodzi. Mógł wykorzystać w sumie. No, no. X D. Znowu nie pykło mu coś. Kupię sobie małe schody jakieś tutaj szybko do tego, no. Bo coś ewidentnie nie wychodzi. W sumie to czerwony mógłby teraz pójść na niego, ale tego nie wykorzystał. Czerwony to w ogóle nie wiem, co on robi. On chyba się koksuje. W ogóle jest takie słowo. Nie wiem, no, ulepszę się, żeby będzie mieć lepszy, żeby mieć lepszy ity. Przynajmniej mam diaksowy set, to bezpiecznie trochę, ale...
Nie idzie na mnie. Dobra, no to biorę teraz... Um, nie wiem, jaki plan mam, ale... Nie wiem, to ja na niego teraz pójdę może. Dobra, lec. Nie mam T N T. W sumie. Mogłem wziąć. O! Tu jest. Skopałem go. No znowu nie kupiłem tego T N T. I zniszczyłem mu. Jest, zabiłem go, dobra. Nie wiem, jak mi się to udało, ale wracam do swojej bazy, żeby... Nie no. Ten chłopak walił jakieś T N T jump i podjeżdżał mnie. E, a ja sobie poszłem i go za tak zabiłem, o, bez T N T, nie wiem jakim prawem. Ale już widzę, że czerwony do mnie idzie. Już go widzę. Już czuję jego oddech. Fuck. Idę szybko. Zanim on pójdzie i mnie zabije. To ma koksa. Dobra, nie żyje. Idę do niego. Dobra. I lecę na niego. O, nie ma go mało budowane łóżko. Ale liczę, że tak, że da się go pokonać. Da, on się boi, że on jest, zbije chyba. No nie żyje, kurde. On jest lepszy. No to pewnie idzie. Czuję jego oddech X D. E, dobra.
Nie wiem, nie wiem. Pójdę na niego, o, bo trapa mu wykończyłem, chociaż on pewnie właśnie kupi kolejnego, mi się wydaje. Kupi trapa. Gdzie mam kupionego trapa? Nie wiem, mam to... Nie wiem, sprawdzę, czy mam kupionego trapa. Nie, nie mam. E, to szybko kupuję trapa na niego. Póki mam czas. I lecę na niego. Już mogę T N T jakieś ogarnąć. Wiem, że ten żółty był dobry. A okazuje się, że on nie jest aż tak dobry. Dobra. Lecę na tego czerwonego, chociaż obawiam się, że... Co? Nie mam tylko wełnę? Niemożliwe. Serio? Ty tylko wełnę mu budował? Nie wyszło mu to na dobre w ogóle. Gdzie on jest? Nie idzie do mnie. On nie ma łóżka. Nawet. Już. On już jest u mnie. Tak. Aj, zniszczył mi. Jeśli ma lepszym... Jeśli jest lepszy w klepie, no to... Ajaj. Ajaj, zabije mnie już. Aj. Ale dobra, nie było źle. Drugie miejsce to git, myślę. E, no to... Drugie miejsce nie było najgorsze, się wydaje. E, no i tyle.